Cześć, z tej strony Bartek Bogdan z PPCGStock. Ponownie rozmawiam dzisiaj z Maćkiem Frankowskim z Biznes Radaru. Cześć Maćku.
Cześć, cześć, cześć wszystkim.
Dzisiaj będzie trochę nietypowy film, ponieważ nie będziemy omawiać spółki konkretnej, natomiast zajmiemy się krótko przybliżeniem Wam ciekawego wskaźnika rentowności, jakim jest ROIC. Chłopaki z Biznes Radaru są wielkimi fanami tego wskaźnika i za chwilkę dowiecie się dlaczego. Maciek, powiedz nam krótko, w paru zdaniach, czym jest ten ROIC i czym on się przede wszystkim różni od takiego typowego wskaźnika ROE, czyli rentowności kapitałów własnych.
Może tak. Pytanie tylko pozornie jest proste, bo oczywiście wskaźników jest dużo i nie przypadkiem chcemy <laughs> zacząć rozmawiać od ROIC-u. To jest wskaźnik z grupy efektywnościowych, czyli on pokazuje, czy firma efektywnie wykorzystuje kapitał. Natomiast on nie przypadkiem ma to I, czyli invested, no my to nazywamy zaangażowany, czy też wykorzystany kapitał. Chodzi o to, że on pozwala, ten wskaźnik, zobaczyć, jak firma używa kapitału, niezależnie od tego, czy ten kapitał pochodzi z długu, czy od inwestorów, czyli kapitału akcyjny. Innymi słowy mówiąc, żeby wyliczyć ten wskaźnik, to bierzemy zysk operacyjny i dzielimy go na sumę kapitału własnego i zadłużenia finansowego netto. I znowu, w praktyce to oznacza, że jeżeli firma nie będzie używała kapitału dłużnego, to oczywiście ten wskaźnik co do zasady będzie bardzo podobny do ROE, tak? No bo w ROE de facto zysk jest dzielony na kapitał, tak? I w największym...
Tylko tu musimy jeszcze podkreślić, bo z tego co czytałem, to wskaźnik ROIC w przeciwieństwie do ROE, on chyba nie bierze pod uwagę zysku netto. Tam jest EBITDA, prawda?
Tak. Tak jak przed sekundą mówiliśmy, on w praktyce, my go w Biznes Radarze liczymy jako zysk operacyjny, czyli nie jest to zysk netto, to jest jeszcze przed opodatkowaniem i dodajmy od razu, że ROIC nie należy do takich wskaźników, gdzie byłby jeden wzór na całym świecie. Różne firmy, różne strony inwestycyjne używają, niektórzy chcą ten zysk operacyjny pomniejszać o podatek. No, my tego nie robimy i w Polsce nie jest to takie trudne. Większość firm jednak płaci podatek około 19%. Ten wskaźnik, może tak, w zasadzie my pokazujemy w Biznes Radarze wszystkie dane i jeśli ktoś by chciał, to w ogóle nie musi patrzeć na wskaźniki, może sobie większość rzeczy o danej firmie wyczytać i wyliczyć sam na podstawie danych, bilansu, rachunku, wyników. To nie jest problem. Natomiast my wszyscy używamy wskaźników, bo mamy nadzieję, że dzięki temu będzie nam trochę łatwiej i trochę szybciej. I co nam ma być łatwiej i szybciej przy okazji ROIC-u? Posłużę się bardzo takim prostym przykładem, ale niech on z nami zostanie. Jeśli są dwie firmy i te dwie firmy to są firmy wożące jakieś towary, czyli takie firmy transportowe. Jeśli jedna z tych firm zgromadziła kapitał od inwestorów i kupiła ciężarówki i wozi, a druga robi dokładnie to samo, ale te ciężarówki na przykład wzięła w kredycie, to okaże się, że te dwie firmy co do zasady są bardzo podobne. No może nie takie same, ale bardzo podobne. Natomiast ta firma, która używa długu, no będzie miała wysokie ROE, tak? To jest prawda w sensie tym księgowym. Natomiast no, te biznesy, przynajmniej dla mnie, są bardzo podobne. I ten wskaźnik ROIC ma pozwolić właśnie na to, żeby człowiek nie wpadał w takie proste problemy, że ogląda jakąś firmę i może myśleć, że skoro ma wyższe ROE, to ona jest na przykład bardziej efektywna od tej drugiej. No a okazuje się, że są tak samo efektywne, tylko mają trochę inną strukturę kapitału. Dla inwestorów to jest ważny wątek. Ważny, dlatego, bo na końcu dnia tylko firmy, które mają wysoki ROIC, czyli wysoką efektywność wykorzystywania kapitału, no tylko te firmy mogą się dobrze rozwijać.
No to są te firmy, które mają przewagę konkurencyjną na rynku w danej branży, jeśli konkurują z innymi podmiotami, które, tak jak powiedziałeś, są bardzo podobne, o ile to dobrze zrozumiałem.
Tak, tak. I tutaj od razu też powiedzmy taką uproszczoną nieco rzecz, ale ważną, że jeśli widzimy firmę, która przez wiele lat ma wysoki ROIC, no to z tego można wyciągnąć wniosek, że taka firma, trochę w słowach znanego wszystkim guru finansów Warrena Buffetta, no że taka firma zapewne ma jakąś fosę, że przez tyle lat jest bardzo rentowna, no i nikt nie przyszedł na ten rynek, nie zabrał jej tego rynku. I to jest początek takiej rozmowy, że jak się u nas, nie jest żadną tajemnicą, że my oczywiście pokazujemy niektóre spółki, ale my o spółkach rozmawiamy cały czas. I jak my rozmawiamy o wielu spółkach, to oczywiście, że patrzymy na różne wskaźniki i na przykład ten ROIC to jest taki wskaźnik, na który ja patrzę na początku. Czyli to jest coś, co ma mi pokazać, czy taka firma na przykład nie jest jakąś pułapką. Co mam na myśli mówiąc pułapką? Często są firmy nisko wycenione. No i wtedy człowiek myśli sobie, no tak, ma jakiś niski wskaźnik, cena do zysk. To jest dobre pytanie, dlaczego on jest niski. I uwaga, pierwszą rzeczą, na pewno warto się wgłębić w daną firmę, ale pierwszą rzeczą, którą można sprawdzić, co jest w miarę proste, no bo wystarczy wejść na Biznes Radar, no to oczywiście warto sprawdzić, czy firma, która jest nisko wyceniona na giełdzie, jaki ona ma ten ROIC. ROIC traktujemy tak samo jak każdy inny wskaźnik, czyli no oczywiście lubimy, jak trend jest wzrostowy. W praktyce jest to różnie. Gdybyś mógł teraz wejść na profil spółki Toya, do...
Ja tutaj jeszcze jedną powiem rzecz przy okazji tego.
Mów, mów.
Wspomniałeś o wskaźniku cena-zysk i o Warrenie Buffetcie. Warren Buffett ma taką ulubioną kombinację wskaźników dwóch, czyli właśnie rentowność kapitałów własnych, czyli to klasyczne ROE ze wskaźnikiem cena do zysk. Teraz dla niego najlepsza kombinacja to jest kombinacja niskiego wskaźnika cena do zysku i wysokiego ROE. Tam oczywiście są pewne wartości brzegowe, tam najlepiej jakby ROE było powyżej 30%, a wskaźnik cena do zysku najlepiej poniżej 10%. Natomiast z tego, co powiedziałeś o wskaźniku ROIC, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby takie ROE w tej kombinacji zastąpić właśnie ROIC-iem i szukać firm, które mają wysoki ROIC, a jednocześnie niski wskaźnik cena do zysku.
Tak, oczywiście. I dodajmy, że Warren Buffett oczywiście też wie, że istnieje wskaźnik ROIC i nawet w swoich listach o tym wskaźniku pisze, ale nie chciałbym cały czas się podpierać Warrenem Buffettem, więc zamiast tego powiem w ten sposób. Wszyscy ci, którzy analizują firmy, mają pewne typowe problemy. No na przykład jak szukamy fosy, to oczywiście czasem bardzo trudno stwierdzić, czy dana firma ma tą fosę, czy ta fosa może maleje aktualnie. To nie są proste pytania. I ten wskaźnik ROIC ma taką przyjemną cechę, że jak my patrzymy na jakąś firmę, to my zamiast się stresować tym, czy ona ma niskie czy wysokie ROE w danym roku, tak? Czy jak miała wysoki zysk, no to ma dobre ROE, ale jak miała niski albo w ogóle, no to ten ROE spada przecież do zera. To my możemy patrzeć, czy ta firma na przestrzeni lat udało jej się obronić swoją pozycję. I jest wiele takich przykładów i tutaj od razu posłużę się przykładami spółek znanych, choć może nie z polskiej giełdy. To są spółki, które są bardzo znane, jak choćby Apple, no, gdzie ten ROIC jest permanentnie do około 30%. I oczywiście, że można lubić Apple'a, nie lubić. Ta firma też ma wszystkie problemy dużej firmy, czyli na przykład ma problemy, jak dalej rosnąć. Tak? Jak jest wielka korporacja, więc ona ma problem, jak znajdywać nowe rynki, ale powód, dla którego ona jest tak wysoko wyceniana, to też bierze się stąd, że ma wysoki ROIC. I tutaj powiedzmy twardą rzecz. Są badania, my je czytamy i te badania mówią, że firmy z wysokim ROIC-iem z reguły są wysoko wycenione. Innymi słowy mówiąc, wysoki poziom wskaźnika ROIC w danej branży przekłada się na wysoką wycenę konkretnej spółki. Nie w 100%, ale w dużym procencie.
Jest to też potwierdzenie sytuacji, że takie spółki też kiedyś były do kupienia w atrakcyjnych cenach. No i kwestia jest taka, żeby znaleźć spółkę, która jest jeszcze rozsądnie wyceniona, a ten ROIC ma na dobrym poziomie i co ważne w trendzie wzrostowym, prawda?
Tak, żebyśmy nie mówili o Apple'u, to tylko dwa zdania, że to nie chodzi tylko o spółki technologiczne, żeby wszyscy, którzy nas oglądają, nie mieli takiego poczucia, że na końcu znowu zaczniemy mówić o spółkach SaaS-owych i grach, to w ogóle nie taki kierunek.
Wysokie ROIki na świecie, zachęcam do przeczytania artykułu o tym, który można przeczytać na Biznes Radarze i PPCG o właśnie wskaźniku ROIC. Różne branże mają. No wiadomo, że te, które wymieniłem też, ale zarówno farmaceutyki, jak i napoje też są w stanie generować wysoki ROIC. I zaraz przejdę do polskich spółek, a jeszcze tylko powiem, no taka firma jak Nike, której no nie uznamy jako technologiczną, bo jednak ciągle produkuje odzież sportową, tak? I wydaje się, że chce to robić dalej, ma absolutnie porównywalny z Apple'em bardzo wysoki, bardzo wysoki ROIC rzędu 30% i oczywiście jest ona wysoko wyceniana, czyli ma tam cenę do zysk pewnie około 40, tak? Dzisiaj. Natomiast przejdźmy do Polski. Jakbyś mógł włączyć profil firmy Toya, którą omawialiśmy i zachęcamy wszystkich do obejrzenia filmu. Jakbyś włączył analizę finansową,
Mamy to je i analiza finansowa, wskaźniki. Już wiem, gdzie to jest, także szybko się przeklikam.
wskaźniki i na dole wskaźników jest właśnie ten ostatni wiersz na samym dole, to jest pokazane w układzie kwartalnym ROIki Toi.
Ja tu tylko jeszcze wspomnę, że jeżeli chcecie sprawdzić taki podstawowy wzór na ROIC, to możecie sobie tutaj zaznaczyć i przytrzymać kursor myszy przy wskaźniku ROIC. Macie takie w szarym kółeczku informacje i wyświetli się, jak jest ten ROIC liczony, czyli zysk operacyjny w liczniku i w mianowniku kapitał własny z zadłużeniem finansowym netto.
Jak patrzymy na ten ostatni wiersz, to zacznijmy od najprostszej rzeczy, czyli gdybyś mógł przesuwać się w latach do tyłu, czyli teraz widać 2019, to przesuwajmy się, przesuwajmy i patrzmy na ten wiersz, ja zaraz to skomentuję, że ten wskaźnik ROIC, oczywiście, że on się waha i tutaj no to jest życie, które powoduje, że on w każdym kwartale jest trochę inny, ale dobra wiadomość dla akcjonariuszy TOI jest taka, że on cały czas jest wysoki, tak? On jest raz 20, raz 18, raz 25, ale cały czas to jest dużo, tak? No i dlatego właśnie Toya jest w stanie rozwijać się, wypłacać dywidendę, no jakby jest efektywna, tak? Jakby jest w stanie tym kapitałem obracać efektywnie. Dodajmy jeszcze, że oczywiście tu po prawej stronie jest taki malutki zielony wykresik poglądowy. No widać, że ten wysoki wskaźnik ROIC-a fluktuuje.
No tak, widać pewną cykliczność, natomiast wydaje mi się, jeśli dobrze rozumiem, trwanie takich trendów, że to jest istotne, aby ten wskaźnik przede wszystkim utrzymywał się na wysokim poziomie, a najlepiej jeszcze jak będzie wyższy od średniej dla sektora, w którym spółka działa.
Trudno tu mówić o jakimś trendzie. Tak, nie chcę za dużo wchodzić w tej sekundzie w teorię, natomiast teoria mówi, że najlepiej jest, jak oczywiście ten wskaźnik ROIC będzie przekraczał koszt kapitału dla danej spółki. Liczenie tego kosztu kapitału jest dość Dość trudne, tu nie ma takich wyliczeń wprost, jest to często podawane. Wiadomym jest, że dla dużych firm ten koszt pozyskania kapitału będzie niższy niż dla małych, ale tak w największym podejściu prostym do tego, to my musimy sobie uświadomić, że nawet taka firma, która nie ma długu, no, ma jakiś koszt kapitału. Jak ja kupuję jakieś akcje, to ja z góry zakładam, że ja bym chciał, żeby ta firma no, jakiś minimalny zwrot z tego kapitału miała, tak? Nawet taka, która nie ma długu. To nie chodzi o obligacje, chociaż jak się prawidłowo liczy ten wskaźnik kosztu kapitału, to się tam uwzględnia kapitał akcyjny, kapitał obligacyjny, no kapitał akcyjny jest droższy od obligacyjnego, ale w przypadku Toja pewnie taka firma może zdobywać kapitał na poziomie 8-10% na pewno, więc jak ona ma 25% ten wskaźnik ROIC, no to on jest znacząco wyższy niż koszt kapitału. Jakby go nie liczyć, są różne szkoły, więc nie wchodźmy w szczegóły. Możemy wrócić do tego, gdyby Państwo mieli jakieś pytania, to prosimy pisać do nas, to my możemy, ja mogę o tym mówić 2 godziny, ale nie mam takiej odwagi, żeby zabrać Państwu 2 godziny, więc będziemy starali się bardzo to skracać. Natomiast nie ulega żadnej wątpliwości, że do arsenału wszystkich wskaźników każdy ma swoje ulubione, każda branża też będzie miała swoją specyfikę, czyli będą takie branże jak nieruchomości, gdzie dług będzie bardzo ważny, a będą takie branże jak gry, gdzie jednak większość firm się finansuje kapitałem akcyjnym, więc tego długu w ogóle nie będzie i inne problemy będą kluczowe, ale tak czy inaczej ten wskaźnik warto śledzić i jest to, no przynajmniej dla mnie, jedno z podstawowych narzędzi początkowego popatrzenia na daną spółkę.
Zobaczmy sobie w takim razie jeszcze kilka spółek. Możemy obejrzeć Ambrę, którą też niedawno omawialiśmy razem z Maćkiem. Jak to wygląda w przypadku tej spółki dywidendowej. I tutaj widzimy, że ten ROIC też jest na całkiem niezłym poziomie, jeżeli popatrzymy na przeciętny poziom tego wskaźnika dla sektora.
Tak na tym zielonym takim wykresiku tutaj po prawej stronie, no widać, że Ambra miała przyjemną cechę, że ten ROIC się zwiększa. Gdybyś mógł się cofnąć, to zobaczymy, czy on się rzeczywiście zwiększa. W czasie się cofa i zobaczymy, jak tam to cofaj się, cofaj, cofaj. No tak, bo udało się firmie zwiększać ten ROIC, tak? Bo w roku 14 miała 11, a teraz ma bliżej 15 czy 16, tak?
Tak, w 2015 miała 8.
To dobry znak. To dobry znak, że udało się to zrobić. Ale może jakieś inne, jakieś większe spółki, choćby te dywidendowe, które tak lubicie.
W takim razie zobaczmy sobie spółkę PZU, bo to jest spółka, którą z Maćkiem oglądaliśmy jeszcze przed zrobieniem tego nagrania i to jest bardzo ciekawy przykład niezwykle wysokiego wskaźnika ROIC w branży, w której PZU jest tak de facto głównym reprezentantem na giełdzie. A to jest przecież spółka, która jest jedną z lepszych spółek dywidendowych na polskiej giełdzie.
I tutaj widzimy, że ten ROIC jest, zwłaszcza jeżeli popatrzymy na latach, tak, 2019 do pierwszego półrocza 2020, on jest na bardzo wysokim poziomie
Tak, ostatnio jest fantastyczny. On też się wahał, jakbyś mógł się cofać w przeszłość, bo tutaj, żeby można było zobaczyć, no są takie momenty, gdzie ten ROIC jest dużo niższy, ja to zaraz skomentuję, bo tam po prostu zyski PZU były przez moment niższe, ale jak się patrzy tak na długi okres, jakbyś mógł się cały czas cofać. Teraz jesteśmy w 14 roku, teraz będziemy patrzyli za chwilę na 13, to zobaczymy, że to jest firma, która ten wysoki ROIC potrafi wygenerować od lat i dodajmy, że no to jest firma, która działa na bardzo konkurencyjnym rynku, czyli jakby no dużo światowych firm ubezpieczeniowych konkuruje z PZU, ta konkurencja trwa cały czas i szczęśliwie dla akcjonariuszy PZU, PZU jest w stanie jakby toczyć tą walkę konkurencyjną, ale cały czas ma wysoki ROIC, tak? Zdarzają się gorsze lata i to też to nie ma też, ale zasadniczo, tak, tam było parę lat gorszych, ale zasadniczo widać, że ten wysoki ROIC udawało się utrzymać przez bardzo długi czas.
i to nawet całkiem dłuższe okresy.
No i znowu to potwierdza intuicję, że w tym sektorze PZU ma mocną pozycję, nie zostało pokonane przez konkurencję, no nadal jest to wiodąca firma ubezpieczeniowa, tak? Pomijając wszystkie problemy, które każda firma ma od czasu do czasu, jest to firma z dużym udziałem Skarbu Państwa i tak dalej, ale jakby biznesowo jest w stanie obronić się na tym konkurencyjnym rynku.
Ciekawa sytuacja, że tutaj ROIC całego sektora jest bardzo wysoko, ale to też głównie wynika z tego, że na polskiej giełdzie, no w branży ubezpieczeniowej to jest PZU jako dominujący gracz na parkiecie, plus tam Warta chyba jeszcze, prawda, jest notowana na polskiej giełdzie.
I tak niemiecki taki ubezpieczyciel chyba też był notowany, tak?
I jakiś ubezpieczyciel niemiecki, także de facto tych przedstawicieli sektora jest na, tak, tych przedstawicieli sektora możemy policzyć na palcach jednej ręki.
Ten Talanx, ale no nie ma wielu ubezpieczycieli, tak?
No i takie PZU generując tak wysoki ROIC, no ustawia cały jak gdyby benchmark sektora. Maciek, czy jeszcze jakąś spółkę chciałbyś pokazać?
Nie, chciałem powiedzieć, że do ROIC-a będziemy wracać w tym sensie, że mamy nadzieję też co pewien czas pokazywać różne wskaźniki i na przykład jak będziemy omawiali wskaźnik cena do zysk, który jest jednym z najpopularniejszych, jeżeli nie najpopularniejszym wskaźnikiem, ale on właśnie jest dużo użyteczniejszy dla inwestora, gdy go się analizuje razem z ROIC-iem, tak? I wtedy zobaczymy, które firmy warto kupić przy małej cenie do zysk, no a które nie. Gdzie będą te pułapki, to co się mówi pułapka wartości, value trap. Ale to w następnym odcinku. Na razie myślę, że to już wystarczy.
<laughs> Ja, Maciek, tylko jeszcze powiem na koniec, że bardzo bym chciał zobaczyć w Biznes Radarze jeszcze jeden wskaźnik. Może się kiedyś uda, jakim jest CAPE, czyli cena do zysku ważony ostatnimi dziesięcioletnimi zyskami. To byłoby super.
Jak to się mówi, zamówienie przyjęte, <laughs> natomiast nie jest jasne, kiedy nastąpi realizacja.
Kiedy? Tak, dokładnie.
Dodajmy zupełnie już poważnie, że oczywiście dostajemy różnego rodzaju propozycje dokładania wskaźników i my wszystkie maile czytamy. No nie wszystko da się zrobić jednym ruchem. Co więcej, nie wszystkie rzeczy są jakby proste do wykonania od strony informatycznej, ale absolutnie CAPE jest znanym wskaźnikiem i też kiedyś na pewno z nim coś zrobimy, na pewno na filmie. Kiedy będzie w wskaźnikach dzisiaj nie chciałbym obiecywać.
Super. Dziękuję Ci, Maćku, bardzo za tą ciekawą rozmowę o ROIC-u.
To ja dziękuję.
Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ROIC będziecie stosować, a jeśli tak, to koniecznie korzystajcie z Biznes Radar, bo tam on jest po prostu łatwo dostępny i już dla Was wyliczony. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, jedziemy po sukces. Cześć!